Cześć, witajcie, witam Was serdecznie, z tej strony Paulina. Dzisiaj witam Was z moim pomocnikiem, który ma na imię jak? Wiktoria. Cześć Wikusiu. Nagrywamy, już któryś raz próbujemy. Tutaj Wikusia pokazuje różne rzeczy, które mama kupiła. Bawimy się w klejenie i tak dalej, i tak dalej. A ja Wam chcę pokazać kartkę, którą zrobiłam <clears throat> w miarę szybko.
Tu ma.
Zostałam poproszona o zrobienie takiej prostej karteczki.
Mamo, to dla ciebie album.
Dziękuję. Prostej karteczki niezobowiązującej dla kobiety na imieniny. Kobiety, która jest aktywna tak sportowo, lubi też Nordic Walking i była prośba, żeby była taka, a czy tak, no tak, prośba, żeby była postać, może taka w ruchu na tej kartce, więc ja powiedziałam, że oczywiście zobaczę, jakie mam możliwości, a i Wam zaraz zaprezentuję to, co zrobiłam. Powiem tak, najpierw kolekcja papierów. Kartkę wykonałam z arkuszy, ale no mamo przesuń, mama nagrywa.
Mamo, przesuń mi.
Z arkuszy pokażę i wezmę. Firmy P13, Hit the Road, taka...
Możesz kłaść,
Zaczekaj, pokażemy widzom, prawda? Jakie są tu karteczki.
ale moje kartki nie dotykaj tym.
Nie dotykam, dobra.
One ma tak tu leżeć.
To jest kolekcja 30 na 30, tu widzicie moje elementy pocięte, ale bardzo fajna jest, ona jest taka malowana, ładna. O, góry, głównie taki motyw górski, wędrówek. Ja nie wiedziałam, czy ta osoba lubi wędrować po górach, więc starałam się zachować taką neutralność, ale pokażę Wam te arkusze. Bardzo przyjemna, leśna, no leśna, wędrowna kolekcja. A zobaczycie, co ja z tego stworzyłam.
To dla ciebie.
To dla mnie.
Zawiązamy pięknie kocham.
Teraz tak, karteczka mieści się w kopercie. Też ciekawostka, jeżeli ktoś z Was kupowałby koperty w sklepie Teddy, o, to jest jeden z arkuszy. Ja je kupiłam, to jest taki zestaw biały, koperty z kartkami, z bazami. Zestaw biała koperta, taka srebrnawa, złotawa, kraftowa i do tego bazy. I słuchajcie, zrobiłam na tej bazie i to się nie zmieściło mi do tej koperty, a kartka jest, no nie jest jakaś gruba, jest kartką do koperty, więc kopertę mam zastępczą, bez jakiegoś, w ogóle luźną kopertę, którą miałam.
Przesuń.
I folijka, no bo biała koperta się brudzi.
Gładka, gładka koperta. Jeszcze mam taki pomysł, że pójdę ją za chwilę zanieść. I mam tu taki zestaw do tej kolekcji przeznaczony dajkaty, takie banerki w postaci banerków i pomyślałam sobie, że mogę jeszcze jakiś banerek dopasować. Ja bym osobiście dopasowała.
Lubię albumki.
Albumy robisz neutralny taki, no ale zobaczymy. Jest ich tu sporo i są fajne.
Jestem neutralna.
Neutralna jesteś? <laughs> Bardzo się cieszę, że jesteś neutralna. Hu, hu, hu. Dobra, karteczka, zapraszamy. Chociaż jeszcze mogłam o materiałach opowiadać. Kartka prezentuje się w ten sposób. Dzisiaj kartka jest w towarzystwie różnych baz, czarnych, białych. I formatu jest ta karteczka, to Wam mogę zaraz zmierzyć, 16,5 cm na pikusiu 11 cm.
Dasz mi tą większą linię?
Proszę.
Dzięki.
Powiem Wam jeszcze, że te bazy z Tediego są
No, 19.
tylko 19, 20 nawet.
20.
Że bazy nie są idealnie proste, no ale jakoś to mi tu poszło. I mamy tak. Wykorzystałam takie kolory żółć, zieleń i brąz, kojarzące mi się z naturą. Mamy tak, panel żółty. Na tym, patrzę, czy coś tam się jeszcze przykleiło.
Na tym takie złote.
No, złote, to ty złote masz. Złote to mama ma tu kijki. To są kijki i postać, którą ja wykorzystałam z takich wykrojników. Zaraz Wam, o, może na końcu Wam powiem o tym. Kijki to są z takiego zestawu narciarskiego, ale jak patrzyłam na kijki takie do Nordic Walking, wyglądają raczej podobnie. I tutaj jest taki panel zielony, on jest krótszy, podniesiony jest nieco. No niestety tu nie zamaskowałam zbytnio tych pianek, ale no tak jest tym razem. Jest podniesiony, wycięte kółeczko i w środku mamy taką kartę z drzewami,
I zgubiłam.
motywem lasu i postać z kijkami. Napis z okazji imienin, wystemplowany embossing i wyembosowany embossingiem na gorąco, napis wszystkiego najlepszego i z okazji imienin to jest zestaw od stempli, zresztą od Kasi Gruszy. Och, karteczko, ależ masz otoczenie. <laughs> Ciekawe. No i kijki wycięte w złotym papierze, a środek wygląda w ten sposób, oklejony papierem z kolekcji. Tutaj mamy stempel samych radości nieustającej pogody ducha, miejsce na wypisanie życzeń i tył żółciutki. Czyli tył to jest ten sam papier, który tu jest z przodu. Tak się prezentuje ta karteczka.
Ech. Wikusiu, mogę wziąć tą linijkę, bo no to tylko nie dotykaj statywu, bo trzęsiemy i wtedy źle widać, wiesz?
Nie. Hej.
Dobra. Może zrobię taką prezentację na ciemnych bazach. Tu macie kartkę. A powiem jeszcze kilka słów o materiałach. Bazy i papier skrapowy, wiecie. Stempel
Bazylia. O.
bazylia, podobne. Ten okrągły to jest z nieistniejącej już firmy Lemonade. Nie, nie zakrywaj mi karteczki. Obok połóż, dziękuję. Bardzo żałuję, że już ich nie ma. Mieli fajne stemple, no kilka kupiłam, no więc kilka mam.
Nim
Pokażę jeszcze, co tu mamy więcej.
lub. Jemy ten.
Ach, no i z tego Lemonade mam napis wykonane z myślą o tobie. To, Wikusiu, nie trzęś statywem, nie dotykaj tej rurki, dobrze?
Mhm.
Posłuchaj mamy. To odsuń rączkę, odsuń. Też z tej firmy Lemonade. Wykrojniki od Kasi Gruszy. Wykrojnik jest... Nie, nie, nie pisz po tej białej kopercie. Nie pisz mi po niej, to jest koperta do kartki. Zniszczysz mi tutaj kopertę. Proszę sobie wziąć coś innego. Tu masz. O, możesz pisać po swojej karteczce, proszę. Teraz tak, postaci. To jest postać, widzicie, takiego, jak to się, trekkingowca, tak mogę powiedzieć. A, no tutaj jest taki zestaw z namiotem. O, zestaw z namiotem wykorzystałam i odcięłam mu plecak. Wycięłam sobie najpierw z plecakiem, tu jest z plecakiem, a ja go odcięłam i wyszła taka postać bez plecaka, która bardziej mi pasowała do Nordic Walking. A, tu jest ta postać.
Mimpa, mamusiu, czy mogę ten liść? Ja będę siedzieć i rysować.
My zaraz idziemy, Wikusiu. O, to jest postać z plecakiem, a ja sobie obcięłam, dopasowując do moich potrzeb, jest bez plecaka. Teraz tak, kijeczki to jest mój zestaw narciarski, który sobie kupiłam parę lat temu na AliExpress. Widzicie, to jest taki zestaw, że są narty. Ja sobie je wycięłam to przykładowo. Tu jest takie góra. Można to pewnie jakoś skomponować. Nigdy nie wykonałam kartki z niej. Tu mamy kijki. No i tu są te elementy. Ponaklejałam, jest trochę z tym zabawy. Zastanawiałam się, czy robić białe kijki, więc mam białe wycięte, ale postanowiłam dodać błysku, ponieważ ja błysk lubię. Ok.
No i co? To chyba tyle z głównych rzeczy. A, jeszcze co ciekawe. Czego jeszcze użyłam? Użyłam takiego tuszu. To jest mój nowy zakup. <clears throat> Skusiłam się na promocję. Złapałam się być może też. Brilliance. One są jakieś, miały być perłowe, ale zobaczcie, to jest, no albo ja nic nie widzę, no ale to jest odbite. Ja tu nie widzę żadnego błysku, bo rozumiem, że to ma trochę błyszczeć, ale nie błyszczy. Natomiast są bardzo, to czarne już nie, bo no, próbowałam szarym, ale mi tam coś nie pasowało. I on jest bardzo, bardzo mokry i napigmentowany. <clears throat> Napigmentowane są te tusze. Są przeurocze, jeśli chodzi o formę. Ale nam się tu zrobił bałagan. Jeśli chodzi o formę. Z Memento też taka jest forma. Wiem, że też akcjonowe tusze takie były, ale pierwsze, no, są przeurocze, mega, mega napigmentowane. Mam taki zestaw kolory ziemi.
Dziurka, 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 dziur, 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 dziur.
Mogą stać tak, mogą stać jeden na drugim. Miłe. Mam takie cztery kolorki. Tutaj widzicie brązowy, ale nie widzę, żeby coś błyszczało. I myślę, że to tyle o materiałach. Więcej Wam teraz nie jestem w stanie zaprezentować, ani, no wystarczy już ani opowiedzieć. Także myślę, że to tyle, co na ten moment mogę Wam powiedzieć o tej karteczce. Bazy, jeszcze raz powtórzę, zestaw bazy i koperty ze sklepu Teddy są bardzo cieniutkie, chyba tylko wchodzi ta kartka, także rozczarowana jestem i zaskoczona. Ta kartka się tam nie zmieści, która nie jest jakaś bardzo gruba. Wiktoria, proszę Cię, nie dziób mi tego kartonu. Muszę kończyć. Obowiązki wzywają, kartka do koperty idzie. Ja Was pozdrawiam i mówię pa pa.
Przebiłam.
Chcesz się pożegnać, Wiktoria, czy będziesz mamie niszczyła pudełko?
Pa, pa.
No pa pa!